Rafał Trzaskowski prowadził kampanię wyborczą przez tygodnie dokładnie tak, jakby spisywał zadanie domowe od Kamali Harris. Jakby jego sztabowcy mu napisali tę kampanię. Jego własni sztabowcy byli tacy, że no my patrzymy na Kamalę Harris i my bardzo nie chcemy, żeby Rafał skończył tak samo. Guess what? Co się okazuje? I taki rodzaj prowadzenia kampanii przyniósł Trzaskowskiemu dokładnie takie same skutki, dokładnie takie same znakomite skutki w tej pierwszej turze jak Harris w wyborach amerykańskich. To jest masakra. Ten skręt w prawo, ten bieg na prawą ścianę i u Harris, i u Trzaskowskiego, no nie można robić dwóch podobnych rzeczy i oczekiwać innych rezultatów. Trzaskowski nakręcał nastroje antyukraińskie, chcąc odbierać 800+ ukraińskim dzieciom. Trzaskowski mówił o wyborcach prawicowych: wyborcy zdrowego rozsądku. Trzaskowski, podobnie jak Kamala Harris, chwalił się, że jego rząd, że rząd Donalda Tuska albo Joe Bidena buduje lepszy mur na granicy niż przeciwnicy.